Dzień dobry, witam, doktor Light z tej strony. Dzisiaj na warsztacie reflektor do motocykla Aprilia Tuono. Mm, tak jak widzicie, podobny reflektor do Caponorda, którego robiliśmy niedawno, jednak jest on nieco większy, co umożliwia nam zrobienie nieco innej modyfikacji. No i tutaj mamy dwie soczewki Bi-LED po bokach. No powiem i tak, że i tak one ciasno dość się tutaj zmieściły, no, no nie było łatwo. Zaraz sobie wszystko o tym opowiemy. A na środku mamy dodatkową trzecią soczewkę, taką płaską, oraz ring i to jest nasze światło do jazdy dziennej. I za chwilę sobie tutaj też o tym również opowiemy. Reflektor ma takiego charakterystycznego dzioba i to jest oryginalne światło postojowe, pozycyjne, LEDowe. No i oczywiście oryginalnie na środku było światło drogowe, po bokach światło mijania na zwykłe żarówki. Teraz mamy takie, tak jak widzicie, małe soczewki Bi-LED z maskownicami, które są też tak specjalnie podcięte, żeby tutaj nam się zmieściły w ten reflektor. Całe wnętrze w czerni, większość w strukturze, ale tutaj, tak jak widzicie, takie na przykład akcenty, nie wiem, czy to będzie tutaj dobrze widoczne. O, takie akcenty jak te rogi są także w metaliku, nakładki soczewek są w metaliku. No a tutaj już mamy, tutaj już mamy strukturę tego elementu. Ring jest podłączony razem z tym światłem pozycyjnym, także to jest jakby razem światło pozycyjne. Po uruchomieniu dzięki systemowi D L Switcher mamy światło dzienne w postaci tej środkowej soczewki. No a po przytrzymaniu świateł drogowych, czyli tych bocznych soczewek, to są oczywiście biledy, czyli mają i mijanie, i drogowe w sobie przez około pięć sekund, no to wyłącza nam się to światło dzienne i załączają się na stałe boczne soczewki jako światło mijania. Tutaj od tyłu na szczęście nie trzeba było żadnej modyfikacji przeprowadzać. Mamy instalację taką krótką zewnętrzną. Jest to instalacja tutaj działająca na takiej zasadzie, że z plus minus jest na stałe podany i sterujemy w zasadzie tutaj przekaźnikami, które nam odpalają poszczególne światło. No, rozwiązanie w gruncie rzeczy nie najgorsze, tylko no trochę upierdliwe przy, przy modyfikacji. No ale da się z tym żyć. No i to tak to wygląda. Oczywiście reflektor zachował możliwość regulacji. Tutaj są wszystkie dystanse zachowane, także e, nie powinno być tutaj żadnych problemów. Oczywiście obie soczewki świecą tak samo, także wystarczy tutaj regulować wysokość tak naprawdę. Ok, ja sobie to teraz podłączę i pokażę Wam, jak, jak to wygląda. Ok, reflektor jest podłączony. Omówimy sobie teraz wszystkie funkcje po kolei. Mm, tak jak wspominałem, tutaj mamy światło pozycyjne razem z tym ringiem, e, które sobie teraz uruchomimy. Wygląda to w ten sposób. Ten ring jest, tak jak widzicie, taki trochę dzielony na cztery części i podkówka, yy, podkówka, no ten dzióbek świeci sobie także e, tutaj pod nim. I to jest nasze światło pozycyjne. E, także dzięki systemowi D L Switcher po uruchomieniu nie mamy światła mijania, tylko mamy światło do jazdy dziennej, czyli ten środkowy element, ta środkowa soczewka. No i teraz, żeby przejść z tego światła do światła Mijania, no to musimy przytrzymać światło drogowe przez około pięć sekund. Uruchamiają nam się na stałe soczewki. O, jeszcze raz mamy światło dzienne, światło drogowe, przytrzymujemy, cofamy i mamy yy, nasze światło mijania. Wtedy ta środkowa soczewka gaśnie. Standardowy system w naszych reflektorach. Myślę, że wyszło to całkiem fajnie. Niestety tutaj po bokach, no myślę, że żadne ringi nie wejdą, nie ma niestety na to miejsca, tu i tak było ciężko, żeby yy, upchać całe, całe te soczewki z maskownicami. No tutaj, jak widzicie, musiały być tak specjalnie podocinane, no ale udało się, wyszło to bardzo ładnie. Mam nadzieję, że właściciel będzie zadowolony. I cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.